I teraz ja mam jeszcze małą aktualizację do tego, że jak wracasz ze swojego oddzielenia do siebie, to aktualizacja polega na tym, żebyś wiedział, wiedziała, że to nie jest tak, że jak zaczynasz tego doświadczać, to to będzie trwało wiecznie. No niestety twój mózg, twoje ego, ja nazywam go Egonem i to nie Targaryen, natomiast Egon będzie cię wywalał i robił wszystko, żeby cię z tej komfortowej sytuacji wywalić, krótko mówiąc. I należy to bardzo mocno wziąć pod uwagę, bo na początku tej drogi, kiedy ty poczujesz taką radochę z tego, że osiągasz ten stan tego rozpoznania i jest tak fajnie, on po prostu cię będzie z tego wywalał, a to z kolei jest niefajne. I dobrze by było, żebyś to zaakceptował, zaakceptowała, bo z tym się po prostu wygodniej żyje. Należy kotwiczyć te stany, zakotwiczać się częściej w tych stanach pozytywnych, w tym braku oddzielenia, natomiast to będzie wracało. Daj sobie do siebie dużo miłości, zaufania i akceptacji do tego procesu, do tego samouleczania, bo tak naprawdę akceptacja w tym procesie, akceptacja, że tak jest, że to ego cię tam wywala z powrotem w te różne kłopoty, a będzie to robiło, podkreślam po raz kolejny, no akceptacja do tego jest takim okazywaniem szacunku do siebie samego, miłości do siebie samego, samej. Weź to bardzo mocno pod uwagę. Nie irytuj się. Dlaczego tak mówię? Bo bardzo się irytowałem i bardzo mnie to wkurzało. Tak bardzo nie chciałem już cierpieć i tak bardzo nie chciałem, że nie chciałem i strasznie się tym faktem frustrowałem, a jeszcze na dodatek to ukrywałem, więc nie popełniaj tych samych błędów, które ja miałem okazję popełnić, dlatego zrób sobie, odśwież, zupdate'uj, będzie cię ego wciągało, pamiętaj o tym, nie daj się wciągać w tą grę ze swoją głową. Życzę ci tego.